Hej, cześć, witajcie, z tej strony Starfighter, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam nieznany, najnowszy killer, mój ulubiony. Dzisiaj postanowiłem wykonać sobie bardzo nietypowe wyzwanie, którego chyba jeszcze nikt nie wykonywał, czyli próba zdobycia czterech zabójstw na najnowszym killerze bez użycia jego mocy U V X. Jego głównej mocy, powinienem był powiedzieć. Jak to działa? Otóż tak, że podczas meczu nie jestem w stanie ani razy oznaczyć lub powalić kogokolwiek za pomocą mojej mocy. Nie jestem w stanie e, tylko z niej strzelać. Jestem w stanie dalej ją ładować po to, żeby móc przenosić halucynacje oraz baitować survivorów, żeby dawali mi darmowe hity. Nawet nie wiecie, jak często dostajecie darmowe hity i haki, ponieważ survivorzy myślą, że będziecie strzelali z granatniczka. Naprawdę, naprawdę niesamowita rzecz. I gra, którą zaraz wam pokażę, do, yy, doprowadziła mnie do tego, że doszedłem do wniosku, że gdyby ten killer miał tylko i wyłącznie teleporty, byłby i tak jednym z lepszych killerów z gry. Więc, więc na czym opiera się build? Build jest metą, jest, yy, mamy dwa bardzo silne perki pod regresję, czyli Pain Resonance i Pop Goes the Weasel oraz dwa silne perki na aurę, czyli Lethal Pursuer i Nowhere to Hide. Build, którym zwykle gram, jak chcę wygrać, bo build jest naprawdę mocny i chcę sprawdzić, czy, czy Nieznany faktycznie jest w stanie walczyć z surwami bez używania swojej mocy. Więc żeby zachować to fair, gram tak, jakbym normalnie grał, tylko że nie mam po prostu tego granatniczka. Jeżeli chodzi o addony, to zwykle brałbym yy, zielone pudełeczko oraz żółty zeszycik. Jednak oba te addony wiążą się ze strzelaniem z, z mojego granatniczka, a tego w tym wideo nie będziemy robić. Więc wziąłem sobie moim zdaniem dwa najlepsze addony pod teleport. Jeden skraca mi teleport o pięć sekund, co jest bardzo przydatne, bo tylko to będziemy robić. Oraz drugi, który pozwala mi y, wykonywać różne akcje oraz y, dostać z powrotem swoją szybkość ruchu o pięćdziesiąt procent szybciej po teleportacji. Naprawdę, naprawdę dobre kombo addonów pod teleporta. Jeżeli nie chcecie strzelać z granatniczka i nie czujecie się na tyle pewni, to radzę zagrać sobie tymi addonami, ponieważ to naprawdę fajne kombo addonów na teleportację. Niesamowita rzecz i nie będę przedłużać, więc zapraszam do gry. Okej, jesteśmy na Rotten Fieldsach, czyli mojej ulubionej mapie na tego killera, szczególnie dlatego, że mogę snajpić, ale niestety w tym challenge nie będziemy mogli nic snajpić. Już mamy jedno na celowniku.
Ważne jest to, że skoro nie mogę snajpić, to nie znaczy, że nie mogę używać swojej mocy. Przez co nie będziemy nikogo oznaczać, nie, nie oznaczymy ani jednej osoby w tej grze. Ale jesteśmy w stanie zrobić coś takiego. Pyk. Wyjmiemy. I w ten sposób dostajemy free uderzenie. Drugi raz to nie zadziała, nie? Hop. O, łyknęła baita. Nice. To jest pierwsze powalenie. Bardzo fajnie. Nie. Nie możemy tu nic zrobić. Po prostu podniesiemy i, i, i powiesimy. Mamy dwa addony, które ułatwią mi moją teleportację, bo robimy tak. Może zaczniesz na lewo, na prawo. Wychodzić. Tak absolutny. Okej. Powiedzieć jak absolutny głuptas. Ehm, nie możemy tego wykorzystać. Absolutnie nie możemy tego wykorzystać, że surv jest osłabiony. To byłby tak easy hit. Ale spróbujemy go zbaitować. Pyk. Proszę bardzo. Widzieliście to? Przez to, że myślał, że będę strzelać, poleciał na lewo i na prawo, żebym go nie trafił, a ja nigdy tak naprawdę nie miałem zamiaru strzelać. To jest niesamowite, że ten killer bez swojej głównej mocy jest lepszy niż większość killerów, którzy mają pełną moc. Yy, kopniemy sobie to. Tu mamy surwa, tu mamy drugiego surwa. Yy, przeskok. Live, u. Yy, nie, nie wziąłeś baita, brawo. Yy, ale jestem w stanie tepnąć się tu. I nic mi nie zrobisz, bo mam... E, co to jest? Bo mam zdjęcie. Które daje mi szybszy ten. Które daje mi szybszy recovery po teleporcie. Yy, zrobić to, co ja myślę? Tak! Zgridował paletę. I teraz kosztuje go to życie. I tu mam kolejną. I kolejnego. Tyk. Ciekawe, jak szybko złapią, o co mi chodzi w tym, tym całym challenge'u. Zakładam, że niezbyt prędko. Będziemy sobie ciebie, bo to tyle. To zasłużyło na decisive. Jestem jakiś głupi.
Okej. Nice. Ja musiałem mu dwa, dwie sekundy na Decisive zostać. Nie, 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 nie. Robisz mu moonwalka, to naprawdę nie chcę się z tą czytować. Yy, teraz tak. Nie próbujesz dodge'ować. Robimy tak. A ty próbowałeś odbiec. Ajajaj. No dobra. Ale damy radę, damy radę. Tam jest generator. Tu jest kolejny generator. Postawimy sobie halucynację poprzez robienie czegoś takiego. Jestem w stanie sobie wybrać, gdzie tą halucynację sobie postawię. Tu będzie ok miejsce. Się tepnę. Yy, to jest hit. Mm. To jest mój decoy. Tak jest. Okej. Zostałem oskamowany. Tak, tak. I ty leżysz. I wiecie, co jest naj, e, najlepsze w... Proszę bardzo. Wiedziałem, że nie dobiegnę, ale poprzez zrobienie takiego baita byłem w stanie... Co ty? Byłem w stanie go dosięgnąć. Bo myślał, że będę strzelać po prostu. A nie strzelałem. To jest naprawdę mocne. Najgorszą rzeczą w Decisive jest to, że zwykle Decisive jest jedynym perkiem na antytunel. Jak pójdzie Decisive, najprawdopodobniej żadnych innych perków na antytunel nie ma, więc tak naprawdę ten David teraz mi powiedział, że mogę go tunelować. Nie strzelimy ludzi ani razu. Ym... O, żartujesz sobie. Wiedziałem, że będzie Dead Hard i tak go wziąłem. Wow. Come on, dodge, dodge, dodge. Brak dodge'a, opa! Teraz ty leżysz. A skoro ty masz Dead Harda, to ja cię wieszałem raz. Uuu, to jest drugi hak dla ciebie? Okej. Mam nadzieję, że nagranie nie laguje, bo dopiero co eksperymentowałem z O B S-em. I naprawdę nie chcę go wyrzucać do śmieci, bo jest bardzo ładny swoją drogą. Tu mu usunęli halucynację.
Ehm... Dwight? Dwight. Jeżeli chcesz to zgridować. Tak, tak. W sumie nie wiem, czemu ty jesteś taki pewny siebie, skoro... Pyk. Nice. I będziemy swingować, bo... Chyba tego. Bait. Nice. Ehm, co tu masz? Nie ma opcji. Tu masz T L-a. Yy, Leż. Jeśli będziemy w stanie sobie ciebie zranić, będzie bardzo, bardzo dobrze. Eee, to jest hit. Mhm, nice. Teraz sobie ciebie podniesiemy. Będziemy się patrzeć na ścianę, więc... Więc decisive. Oh my god, kolejny? No dobra, to są darmowe zranienia. Dobra. To są, mówię, to są darmowe haki. Nie powiem nie, mi zostały dwa geny do końca. Ale gramy metą. Zwalniemy tu Painreza. Tu się tepniemy, to jest ładny tep. Słyszałem tu Niję. Wydarła z tyłu. Była ranna. I ona idzie po swoją koleżankę. Byłaby perfekcyjna możliwość, żeby ją zesnajpić. Dobra, widzę, gdzie jest. To jest gdzieś tu. Bo tu poszły ptaki. Tak jest. Tak jest. Tak jak powiedziałem, Decisive'a zjadłem, więc absolutnie nie boję się o żaden inny antytunel. Eee, Dead Hard. Nie uniknę tego. Medium Volt przegrał ci grę. Teraz możemy to zagrać jak absolutny śmieć. Jest dokładnie to, co w tym momencie zrobię. Yy, ci po prostu powymuszam darmowe hity. Poczekam, aż tamta będzie miała drugi stage. Tak. No i teraz praktycznie mamy grę wygraną. No chyba, że stanie się coś takiego. Yy, proszę. Nie! I myślałem, że będziesz taki głupi. To jest off the record. O mój Boże, to jest off the record. Tak, wiem, że masz off the record. Ale wiem, że nie masz też nic innego. Hop.
Ty robisz. No nie. Tym razem ci to nie wyjdzie. Nice. Nie żyjesz. Yy, tep tu. I ty nie żyjesz. Bait. Bait. Oddalasz się od bardziej safe loopy na T L-a. Praktycznie nic nie masz. Wow. W ogóle się nie mindgame'ujesz. Okej. A propos mindgame'u. To ty mi leż? Ty będziesz mieć który? Pierwszy albo drugi hak, nie? Ta, ty masz pierwszy hak dopiero. Ale mam z ciebie pain reza. Przynajmniej tyle dobrego. Yy, a Don trochę klaczują, szczególnie zdjęcie. No, zdjęcie sklaczowało naprawdę mocno kilka razy. Tu po raz chyba pierwszy użyjemy sobie popa. Yy, I spróbujemy go tu wziąć. To jest live. Mhm. Odetniemy go sobie i on jest na absolutnym zadupiu. Nie ma tu nic. Nic. Dla niego absolutnie duba. Bait. Nie, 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 nie. Chciałbyś. Zabijemy sobie ciebie na haku. Ty pójdziesz zdjąć tego drugiego. Ten gen będzie na regresie jeszcze przez dobre dwadzieścia albo trzydzieści sekund. Więc w idealnym świecie będę w stanie się tepnąć tam i zdążyć, zanim zostaniesz uratowany. O, tak. I znaleźć ostatnią osobę. Wait. Ładnie. Ładnie to zagrałaś. Ale zagram to jeszcze lepiej. Konkluzja. Ani razu nie wystrzeliłem, a killer i tak ma niesamowite mobility. Nawet bez anti-loopa. To jest po prostu świetny killer. Naprawdę. Jest mega, mega mocny. I sama możliwość wystrzelenia to jest wystarczająco, żeby dostawać tak free hity, że to jest niesamowita rzecz. G G. O. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić więcej tego typu filmów. Challenge naprawdę fajny i pokazuje, jak bardzo Nieznany silny jest nawet bez swojej głównej mocy, ponieważ ten teleport naprawdę jest silną abilitką. Build co prawda naprawdę mi pomógł, ale tak jak powiedziałem, grałem tak, jakbym normalnie grał, tylko że bez mocy. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!